Wiadomo, Toyota Hilux to jest Toyota Hilux.
Legenda, legenda z generacji na generację coraz ciekawsza. Teraz nabrała więcej charakteru, to fakt.
To jest jeden z samochodów, który przez lata najczęściej pojawiał się w różnego rodzaju materiałach Reutersa czy A P T N, a nie dlatego, że te agencje zajmują się samochodami, tylko dlatego, że to ulubiony wóz terrorystów i wszelkiego rodzaju bojówek. Ale to nie jest wcale obelga, ponieważ oznacza to, że takie zmilitaryzowane grupy kupują samochód, który jest naprawdę trwały i trwałość tego Hiluxa i odporność na taki trud i znój jest legendarna.
Z jednej strony niewiele się zmieniło, a z drugiej strony zmieniło się wszystko w tym samochodzie z prostego powodu, bo po raz pierwszy wreszcie, wreszcie, dzięki Bogu, pojawił się mocniejszy silnik.
To dwulitrowy diesel dwa osiem o mocy dwustu trzech koni. Ma wysoki moment obrotowy pięćset niutonometrów. Hilux otrzymał też solidny lifting nadwozia i wnętrza.
Odświeżyć klasyka, odświeżyć legendę i nie stracić na tym. Patrzymy na ten samochód i dla mnie to się nie udało. Bo ten samochód wygląda za grzecznie, bo ten samochód teoretycznie przecież powinien dawać sobie radę w ciężkim terenie i poprzednia wersja dawała sobie radę, a ten wygląda trochę plastikowo, żeby nie powiedzieć trochę z chińska. No ale ta azjatycka moda na te takie dziwne kształty dociera również oczywiście do klasycznych samochodów i to odświeżenie nie jest chyba, w ogóle nie było potrzebne moim zdaniem. Tamtą wersję wystarczyło tylko po prostu umyć, no może dodać parę smaczków, ale zostawić Hiluxa takim, jaki był.
Gdybym się uczył na przykład i został leśnikiem, albo miałbym własny tartak, albo miałbym inne rozrywki w bieszczadzkiej głuszy, yy, to taki Hilux, Hilux, z pewnością Halux, ha, na pewno Halux taki by z pewnością wylądował w moim garażu. No bo co, wydaje się, że jest to auto stricte stworzone do swojego zadania i to jest właśnie w nim fajne, yy, że to nie jest coś takiego, co łączy yy, przeciwieństwa. Nie jest to S U V, który fajnie na drodze wygląda, ale w zupełności w terenie się nie sprawdza. Nie, to jest czysta terenówka, nie udaje yy, wersji luksusowej. Wiadomo, że tam będzie telepać, będzie troszeczkę głośniej, ale w terenie, czyli w jego środowisku, sprawdzi się z pewnością najlepiej.
Hilux jakby jest samochodem, który jest klasą samą w sobie. To jest samochód, który jest wyznacznikiem jakości i standardu pick-upów na świecie. My w Europie myślimy o tych samochodach zupełnie inaczej. Natomiast na świecie to jest jeden z najpopularniejszych samochodów. Tam, gdzie nie dojechał Defender, bo się zepsuł, to tam dojechała Toyota Hilux i odkryła zupełnie nowe ziemie na świecie.